Cześć, jestem Nina i przez najbliższe miesiące będę pokazywać Wam, jak uczę się nowego hobby – ogrodnictwa. Szczerze, jak na razie jeszcze jestem totalnym laikiem w tym temacie, ale spokojnie, bo dołączyłam do Akademii KRONEN, żeby uczyć się wszystkiego krok po kroku pod okiem specjalistów marki KRONEN. Rośliny mają w sobie coś totalnie wyjątkowego. One pozwalają się wyciszyć, odłożyć na bok ten telefon i skupić się tylko i wyłącznie na tym, co tu i teraz. Jest to dla mnie pewna forma terapii i odseparowania się od tego całego otaczającego zgiełku i przebodźcowania, które mam na co dzień. I wiecie co? One naprawdę potrafią odmienić życie. I to nie tylko te tutaj w domu, w mieszkaniu, ale też te w głowie. No ja jestem na to genialnym przykładem. A jeśli Ty masz takie same aspiracje jak ja, to zaobserwuj ten profil i ucz się razem ze mną, jak dbać o rośliny i nie tylko. To co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa!